Niedziela, ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pierwsze wyjście w góry w tym sezo-, w tym roku. I coś prostego, idziemy na Lubomir. czterogodzinna krótka wycieczka. Czwarta trzydzieści rano, już mamy opóźnienie, jak zwykle. No i pora jechać po Artura i jechać w górę. Zawsze miło sobie móc zostawić samochód w garażu. Nie trzeba go będzie skrobać, jest troszkę przymrozek w Krakowie, także w górach liczę, że będzie trochę mrozu, to nie będzie błota. Żadna przyjemność chodzić po błocie. Tutaj sytuacja jest klasyczna na alejach, jak co noc czerwona fala. To jest chyba pomysł miasta na to, żeby było ekologicznie, bo jak się zatrzymam na każdych możliwych światłach, jak się zatrzymam na każdych możliwych światłach, to na pewno yy, i będę ruszał, to na pewno będzie czystsze powietrze tutaj. No oczywiście, mógłbym po prostu sobie jechać spokojnie pięćdziesiąt a siedemdziesiąt, przejechać, już bym był w połowie, no to muszę tutaj start, stop, start, stop. No jesteśmy, jesteśmy na starcie nad gminą Trzemeśnia. Muszę sobie tylko telefon wziąć, bo sobie nie wziąłem. O. Jest trochę zmiana formatu, ponieważ aparat bardzo źle nagrywa w nocy, po ciemku, więc odpaliłem stary camcorder, który ma funkcję jakiegoś night vision. Night vision jest jakie jest. Kamera jest przed H D bez stabilizacji, ale za to ma night vision, więc będzie więcej trochę widać w nocy niż, niż byłoby widać za dnia. W aspekcie tego, jaki to był podjazd. Pół sprzęgła spaliłem na tym podjeździe. Teraz najpierw podejdziemy pod schronisko na Kudłaczach. Potem pójdziemy dalej w kierunku Lubomira po szczytach. Ładna panorama Krakowa. Potem jest jeszcze jeden taki punkt widokowy. Cały komplet szlaków. Jakby z latarką to ta kamera zbiera jeszcze lepiej. No niestety tu bardzo cudów nie ma i nawet to nocne nagrywanie. Ta kamera ze mną kawał świata widziała. Jakieś Tatry byśmy znowu kiedyś mogli zrobić w jakąś niedzielę. Za trzy tygodnie mam chyba czas. Moglibyśmy zrobić takie przejście, jak ostatnio zrobiliśmy.
Pierwszy punkt widokowy. Jeszcze jest przed świtem, ale wstają zorze. Tam gdzieś widać Kraków w tle. Dobra, teraz spróbujemy to nagrać bez wspomagania obrazu. Hmm. Też już ładnie zbiera. A przełączamy się na aparat normalny, na obraz w H D. A tutaj niestety, niestety jednak potrzeba więcej światła. Tu jeszcze Krakowa bardzo nie zobaczymy. Kamerka przy takiej, w takiej zmierzchowej porze działa lepiej. Tam ledwo księżyc widać. I wracamy do nagrywania kamerką, bo jednak obraz jest, jest z niej jaśniejszy. I mimo tego, że nie mamy H D, to przynajmniej coś będzie widać. No i już zaczyna ten aparat łapać i jesteśmy już na Lubomirze przy schronisku, przy obserwatorium, przepraszam. Pamiętam, jak z takim kolegą, który miał e, swój teleskop, tu przyjechaliśmy i przyjechaliśmy tutaj Peugeotem Partnerem od tamtej strony. Potem tutaj byłem fronterą dwa, e, może już dwa lata temu i na piechotę w zeszłym roku. Łysina. Chyba czwarty raz w życiu jestem. Kroki nas przed chwilą odwiedziły. Teraz już można podziwiać obraz w jakości H D, ponieważ jest dość jasno i ten aparat już łapie. Także kamerę możemy odłożyć na, do następnego nocnego wyjścia. Skalibrujemy wysokościomierz w zegarku. Śniegu w ogóle nie ma, jest tu tutaj ubłocone, buty ubłocone. Co, idziemy dalej. Teraz będzie coś nowego i od Łysiny schodzimy żółtym szlakiem w dół. Trochę żeśmy sobie ominęli szlak, ale na szczęście nie za daleko. Dobrze, że sanek dzisiaj nie wziąłem. Chciałem wziąć te sanki w końcu, żeby sobie na sankach pojeździć. Ale tutaj to bym na nich za bardzo nie poszalał. Trzeba tu kiedyś przyjść autem pojeździć.
Tutaj jesteśmy na tej polanie. Jakby zawsze obserwowałem tą polanę na jakichś zdjęciach lotniczych i zawsze mi się wydawało, że ona, że to nie jest przełęcz, tylko że to jest na takim, na takim szczycie. Jakbym się zdziwił, jakbym tu na jakieś wschody słońca chciał przyjść. Bo jednak jest to, jak widać, jest to jak widać przełęcz. Przełęcz sucha, siedemset piętnaście metrów. Miejsce zgrupowania oddziałów partyzanckich Armii Krajowej obwodu Murawa. Oddziały, dąb, odwet, pościg, prąd, potok, szczerbiec. Teraz to możemy zobaczyć, co czy zegarek pokazuje dobrą wysokość. Fajne drogi, tu można sobie fajnie przyjechać, pojeździć. Rower terenowy trzeba zmontować i można w tym sezonie coś, znaczy w tym w lecie coś pojeździć po górach. Żeby mieć dostawcze samochody, to można się dostawić z rowerami.
Fajny. Tu błotko, a tu są kałuże.
No. To są, nie, to są kamienie.
O, rozczarował mnie. Myślałem, że to lód taki fajny i że takie fajne zjawisko, że to lód taki jest. Ojej.
Ja cię bardzo często rozczarowuję, jakby ty masz takie, ty taki jesteś, takim jesteś fantastą, masz takie właśnie różne, różne takie dziwne, dziwne właśnie pomysły, ja tak przychodzę i tak, nie, to kamień jest, wiesz. Przez, przez analogię wydaje mi się, że moje, moje poglądy polityczne, a twoje mogą działać podobnie.
Mogą. Nie przeczę. Ja mówię o pewnym stanie idei.
Drewno kominkowe. Przyjechać, zabrać, ciekawe gdzie są fotopułapki poukrywane. Bo zamiast drewna można zwinąć fotopułapki i potem są na Allegro takie. Kamerka do, do podglądania przyrody. Tutaj był bardzo aktywny znakarz po prawej stronie, po czym po lewej stronie drzewo przy drodze, drzewo przy drodze, drzewo przy drodze, drzewo przy drodze, drzewo przy drodze i drzewo przy drodze. Jakby sześć. Sześć znaków. Po prostu znakarz turbo. To jest szlak dla jakichś takich ułomnych turystów bardzo krótkowzrocznych. Ale w drugą stronę w zeszłym roku tu byłem z Bogdanem i było na tyle śniegu, że aż szedłem w takich tych, takich wysokich gumiakach po pachwiny. I faktycznie było śniegu po kolana. A teraz nawet te stópki nie były w sumie potrzebne. Schronisko, Kudłacze.
I cała menażeria, która teraz w schronisku na Kudłaczach towarzyszy. Wiata imprezowa, wychodek, zwierzątka do głaskania. W tamtej budzie tam jest teleskop, przynajmniej kiedyś był, można było obserwować gwiazdy. Trzy razy na takich obserwacjach tutaj byłem. Teraz obok są pszczoły i jakaś chałupka pszczelarza. A w dół jest widok na chyba na Pcim. Ale ta góra to jednak nie był szczebel, bo tam jest... Ej, paliłbym węglem, nawet jak byłby zakaz. A jakby jechała jakaś kontrola, to już bym widział, jak się tam przedzierają przez, przez mróz do góry. To zdążyłbym je tylko wygasić w tym palenisku, ale palenisko zdemontować. Czym pan tu pali? Tłuszczem wieloryba.
Co tak za góra tam w oddali?
Samotna góra ze smogiem.
A smogi.
Nie było widać żadnych turystów. Taki domek, taki domek to bym chciał, tylko w jakimś jeszcze jakimś mniej dostępnym miejscu. Tak przy szlaku bym nie chciał, jakby... Bo to jest jakiś Airbnb albo coś takiego. Także na jakąś imprezę jakbyś urządzał, to... Kiedyś to było fajne, przynajmniej jak się liście paliło. I lub... A żeby zapomniała przypadkiem? Przypadkiem się nie zdarzyło. Oj, już jesteśmy przy samochodzie. Niestety parkując w nocy w tych kałużach nie widziałem przez tą kałużę i urwałem sobie listwę od zderzaka. Będę to musiał poprawić potem. Autko się wstępnie nagrzewa. Pierwsi turyści dzisiaj wychodzą. I tam jest od Krakowa z tej perspektywy nie widać. Tutaj chyba faworka. O, te kroki. Tak, zatrzymaliśmy się w miejscowości Trzemeśnia. Idziemy sobie zobaczyć, idziemy sobie zobaczyć basen. Byłem tutaj lat temu, powyżej dwudziestu, bo to jeszcze byłem, nie miałem prawa jazdy.
Ja trzydzieści lat temu.
Więc, więc to było ponad dwadzieścia lat temu. O, tu widzę jest skatepark teraz.
Umyłem sobie buty w basenie. Jakby szkoda, że takie miejsca tak... No pewnie teraz to by był duży problem, żeby, żeby to jakoś rewitalizować.
Ej, Macie, pewności na chodzie tam. Przyszło nam o sto złotych.